Chciałem spróbować, jak to jest z drugiej strony. Na co dzień kibicuję razem z przyjaciółmi z trybun.
Stroju, który będziesz miał, łącznie z tą tutaj piękną buźką, sobie poradzisz. Ja w ciebie wierzę. Chłopie, jesteś młody, wspaniały, ambitny i myślę, że będzie wszystko git.
Fajna zabawa. Może oderwać się od innych rzeczy. Nie jest aż tak trudno, ale na pewno zawsze pierwszy raz jest coś tam ciężko. Ktoś lubi się spocić trochę, to niech przyjdzie spróbować.
It's a new generation talking about love.